Owoce lipy, podobnie jak kwiaty i liście, są jadalne. Co więcej, można je także marynować jak kapary. Do marynowania jednak nadają się jedynie młode owoce, nie takie jesienne, gdyż później włóknieją i robią się zdrewniałe i twarde. Żeby to sprawdzić, najlepiej po prostu przegryźć. Jak są miękkie, to się nadają. Jakby lepiej do marynowania nadają się owoce lipy szerokolistnej, gdyż są sporo większe, ale te małe też mogą być. Obcinamy kulki owoców. Następnie trzeba umyć, gdyż wiszą trochę i na pewno są brudne. Robimy zalewę octową, jaką chcemy. Na przykład taką jak na ogórki konserwowe, na przykład taka standardowa, czyli pięć sześć szklanek wody, jedna szklanka octu dziesięcioprocentowego, cztery łyżki cukru, jedna łyżka soli. Ale dobrze smakują także w bardziej kwaśnej zalewie, jak i całkiem słabej, a także pyszne są w takiej słodkiej, oczywiście z octem. Mają wtedy nieco różne smaki i można zrobić sobie kilka rodzajów. Umyte owoce lipy wrzucamy do słoików, a następnie zalewamy wrzącą zalewą. Zakręcamy, ja od razu pasteryzuję dla pewności, żeby się nie zepsuły. Takie kulki marynowane potem można dodawać do różnych sałatek. Jest nietypowe, fajnie smakuje i wygląda.